Dobra, wiecie, co dzisiaj musimy zrobić? Nie tego malacza przywieźć, tylko wiecie, co musimy zrobić. Ale to będzie teraz tutaj tak całe wieki stało, czy o co chodzi, ty? Czy ja mogę to jakoś wypchać, ty? Bo to jest bez sensu, że to tutaj stoi. A, wódę mamy, nie? Ja wiem, komu ja tą wódę mogę sprzedać. <laughs> Wiesz, komu ja mogę sprzedać tą wódę? I ja zobaczę, ile to będzie kosztowało. Potrzaskała się? Nie, myślałem, że się potrzaska. Zamknij ten łeb, stary, on cały czas coś gada, nie? Masakra. Zgadnijcie, komu zawieziemy tą wódę. No tutaj gdzieś spadło, czy gdzie to jest? Dobra, jest tutaj. Wiecie, komu ja sprzedam tą wódę, nie? No zgadnij. Nie zgadniesz, komu sprzedam tą wódę. No oczywiście, że temu gołemu typiarzowi, który tam siedzi cały czas i czeka na alkohol, ty. Dobra, dawaj, odpalaj to badziewie. A czemu mi tutaj... Ja mam, patrz, dużo tego. Podnieś tylnią oś. No kręć to badziewie. Dobra, jest spoko, mogę jechać. Mogę chyba jechać. Ja idę teraz... Nie wyjadę stąd. Ja tak czy siak muszę się wrócić i cofnąć. Wiecie dlaczego? Bo ja muszę sprawdzić, ile ja... Kurde, no nie wyjadę stąd z tego podjazdu, ty. Dobra, cofaj, cofaj już, cofaj, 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 baby. Cofaj i w te skrzynki, nie? Duś! I już nie można tej znowu roznosić ulotek. A ja się normalnie przewrócę zaraz. Dobra, jest, udało się, baby! Dwójka i jedynka na wysokich. I wszystko! I teraz, moi drodzy, wiecie co zrobimy? Jadę sprzedać temu typiarzowi tą wódę. W ogóle już pomału będziemy musieli jechać się zatankować, bo jak sam widzisz, mam bardzo mało, ale to bardzo mało paliwa. Ty, no ja mogę najpierw jechać tam, bo tamten przywieźć, nie? Która jest 12. Ale gdzie on był? Ten taki dziwny, taka dziwna rzecz, co mi się kojarzy z tym, że to było, wiesz co? Że to było chyba kiedyś, no jak to się mówi? Kolejka górska, to mi się wydaje, że ja za to mało dostanę, bo mi pisaliście, że niektóre są dosyć tanie, niektóre są dosyć drogie. No 4,5 koła zarobić, to jest dosyć fajnie, no 12 tysięcy mam, ale nie naprawiam jeszcze Satsumy, bo jak ja będę miał bardzo dużo rabatu, to ja wtedy zapłacę za te części bardzo malutko. Mogliście mi to od razu powiedzieć, że coś takiego można zrobić, to ja bym to od razu robił. Jakbym dostał ciężarówkę, to albo od razu to... Nie no, traktorem bez sensu. Traktorem trochę lipa. Idziemy sprzedać temu typiarzowi wódę. Mam nadzieję, że pociąg nie pojedzie. Uwaga! Chwila prawdy. Jest git, jest git. <laughs> O, pociąg chyba teraz jechał. Dobra, siema! Ziomek, siema! Mam wódę dla ciebie! Ziomek! Siema. Czekaj, bo ja nie piję wody. Ewentualnie piwsko, ale ci wódę mogę dać. Trzymaj. Kupujesz to czy nie? Patrz, masz. No masz. Nie chcesz wody? No masz. No weź tą wódkę, no proszę cię, no ja nie potrzebuję. Dobra, to ją biorę. Jak nie chcesz się napić wódki, to nie. Wędkarska wódka, dobra. Zamykamy to badziewie i ja teraz cisnę po ten taki, jak to się mówi? Ten taki wrak, złom. No patrz, no tryb kierowcy, jejku, no. Dobra, jest git. I ja nawet... Co się dzieje teraz? A ja się... No mam nie, no później się napijemy. Sram to na razie. Na razie mi się pić nie chce. Znaczy chce mi się, ale już mi się nie chce wychodzić z auta. Jak ja nie lubię, jak to auto tak jedzie, no patrz, on w ogóle nie, on nie umie...
Jedziesz! I wszystko. I jedynka. I ciśnij, nie rób tak. Wow, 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 bo tego po prostu nie lubię, okej? Tylko mi teraz powiedz, gdzie był... Czekaj, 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 ja sobie przypomnę. Uwaga, flashback, flashback, flashback! Pamiętam, że to było na tym rozjeździe dróg, na tym skrzyżowaniu. Tam jest. I później musimy podjechać jeszcze wiecie gdzie? Musimy podjechać pod potańcówkę, bo tam jest jeszcze jeden wrak. I jeszcze będzie chyba z 5, albo jeszcze z 3. Dokładnie nie potrafiliście mi sprecyzować, ile ich jest, no ale trochę ich tam było, nie? Także musimy się ogarnąć. Na razie wyciągniemy tego tutaj z rowu. On gdzieś tutaj będzie w polach leżał. Tu zaraz, tu. Tu jest, widzisz? Mówiłem ci. No i jest super wrak. Dziękuję, gratuluję. Te krzaki mogę przejeżdżać przez nie, nie? Dokładnie, dobra. Wiecie co, ja nie zrobię tak, że ja sobie stanę tak tyłkiem do niego. Tylko ja sobie stanę, czekaj. Niskie biegi, jest okej? Mogę w to wjechać? W to mogę chyba wjechać, nie? Ja, no i wszystko. Panie wrak! Jadę po pana! Dobra, chyba trochę do przodu, bo jest chyba za blisko. Tak powinno być git. Muszę... Co się dzieje? Hamulec postojowy. Czekaj, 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 bo ty mi się przewrócisz za chwilę. Która jest godzina? 13. No to zdążymy mu jeszcze ten wrak przywieźć, nie? No oczywiście, że zdążymy. To jest jakaś wanna w ogóle, to ja nie wiem, o co chodzi. Gdzie jest ten smoczek? Tu? I gdzie się to podpina? Tu. Patrz. No i wszystko. I to będzie chyba strasznie leciutkie, tak mi się wydaje. No zobacz to. Skakuj! Jak mnie tak... Może muszę na kucaka zajść. No. Nie działa, muszę wejść od drugiej strony chyba. Ja, od tej strony się da, nie? Od tamtej nie działa. Dlaczego nie działa? Nie wiem, bo tak se gra wymyśliła, że od tej strony nie będzie działać. Dobra. Cyk. I holujemy złom. Ciekawe, ile za niego... No jedź. Ciekawe, ile za niego dostaniemy. Mi się wydaje, że ja dostanę, wiesz ile? 1200. Jedź, jedź, baby, jedź, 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 jedź. Ciągnę go, ja. Jedzie za mną, fajnie, pięknie. Okej, jedynka i ciśniemy. On jedzie za mną. On tam kurlu, kurlu robi, czekaj, czekaj. Dobra, jest, widzę go. Ja nie wiem w ogóle, co to jest, nie? Ale ja jestem w 100% pewien, że jest to właśnie takie z kolejki górskiej wzięte. Pa, pa, on tam piruety wali, ty, pa. Patrz teraz na to, pa. Kurlu, kurlu, kurlu. Nie ma go. Ja jedzie, patrz, widzisz te piruety, pa jak wali. Czekaj, ja sobie okno otworzę. Bo ja muszę na niego patrzeć, czy on na pewno jedzie, pa. Jedzie. Nie działa. Czemu? No otwórz te okno. O, teraz działa. Jedzie, pa! Kurlu, kurlu, kurlu. Normalnie, nie? Kurlu, kurlu, kurlu. Ziomek, ile mi zapłacisz za ten badziew? Ciekawe, jaki z tego projekt wyjdzie, a on to będzie mógł później na... Jedzie? Ja, jest, jest, jest. A on będzie mógł później z tego zrobić jakieś fajne rzeczy, czy on po prostu mi mówi, a, będzie fajny projekt, no i ale co dalej? Jedzie, dobra. No ale powiedz mi, co dalej, bo ja nawet nie mam żadnego pojęcia, co to jest, nie? Mi się to tak kojarzy z tym, że to jest wieżak, że to jest kolejka górska, ten wagonik wzięty z kolejki górskiej, ale to wygląda może mi też na jakiegoś malucha, nie? Tylko że to jest... Ja nie wiem, no to jest chyba tylko i wyłącznie podwozie. O maluchu mowa, nie? Wypadł.
Wziął mi to. On... O, o. Wiesz, co się stało? On chyba walnął, on chyba w to walnął i on zaś umarł. Nie jedzie, dobra, jest git! Patrz, patrz, co robi. On specjalnie zawrócił, żeby titać na mnie, patrz. Ty jesteś... A może tobie wódkę mogę sprzedać, co? Jaki typ. Czekaj, czekaj, mam wódkę dla ciebie. Masz! Chcesz wódę? Przestał trąbić? Czekaj, masz. Masz wódkę! No masz tu wódkę, weź ją sobie. Ja nie piję wódy. Co za chłop. Ja się w ogóle zastanawiam, dlaczego twórcy My Summer Car dodali tutaj malucha. A on jest wgnieciony teraz już jakiś, patrz. Czemu oni dodali malucha do tej gry? Czy, no przecież, no jak, w Finlandii maluchy? Tam były maluchy, czy nie było maluchów? Tryb kierowcy. Tryb kierowcy i pasy mi daj. Let's go, baby. Odpalaj to badziewie i jedziemy. Normalnie sobie zrobię na niski bieg i ciśniemy. I fajnie, fajno. Jedziemy, ja. Jestem szybszy niż on. Jedzie to za... Nie ma go. Ja, turla się za mną, jest, jest, jest git. Ja się boję, że mi się znowu ta linka zerwie, nie? Czekaj, bo zaś chyba tego nie mam. No nie mam znowu tego, no zaś mi to odleciało, czekaj, bo nie wytrzymam psychicznie z tym. Kurde, co za głupia robota, nie? Mam to czy nie mam tego? No nie ma tego, no... Ja jest przypięty. Jedź już stąd, bo naprawdę nie wytrzymam psychicznie z tobą, ty. Pajacu, ty, co za chłop, nie? Dobra, jedziemy, odpalaj to badziewie. Jedziemy. Dobra, dawaj. Proszę mnie tam nie popychać. Proszę mnie tam nie popychać. Ja muszę patrzeć cały czas w lusterka, czy to jedzie za mną, czy nie. Chociaż jak to zostanie, to ja to chyba będę widział później na tej drodze, nie? Tak mi się wydaje. Ja, dobra, na razie się turla. Ciekawe, ile za to zostanę. Ja liczę, ja obstawiam tak 1200, nie więcej. Dobra, 40 km maksymalnie, bo ja już tego nie widzę. Ja jest, dobra, pojawiło się. Widziałeś to? Kurlu, kurlu, kurlu. Ciekawe, co to jest. Ja już jestem u Fletariego. Kurde, ale ja myślałem, że naprawdę dostanę 10 koła, a nie 10 flaszek. No, o co chodzi, ty? Fajna lipa, nie? Dobra, masz tutaj kolejny podjazd. Pojazd, znaczy się, a nie podjazd. Tylko nie wiem, gdzie to może... Zaś ten pajac, nie? Ty jakiś... Ty jest pajac, to jest niemożliwe, ty! Czekaj, bo muszę sobie zrobić tak, żeby był wjazd do... Pod Satsumę, nie? Jakby co. Jestem. Przywiozłem ci kolejny badziew. Tak może być? Hamulec postojowy. Wyłącz to badziewie. Siema! Ile mi za to zapłacisz, ty? Satsumą nie wyjadę. No dobra, później to przepcham. Ile mi zapłacisz za to badziewie? Kasa jest, patrz! Dobre znalezisko, będzie idealne na projekt. Masz tu trochę pieniędzy. 2000! I 40% rabat, a nie może być więcej rabatu? Ja już myślałem, że będzie z 50% rabatu, ty. Kurczę, no nie wytrzymam psychicznie. Dobra, ja ci to wezmę troszeczkę do przodu, bo ja się boję, że za chwileczkę tutaj nie będę miał gdzie odstawiać tych dziwnych rzeczy twoich. I wiecie, gdzie ciśniemy? Ciśniemy pod tańcówkę, bo my tam... Jedź. Dobra.
Bo my tam, wiecie co będziemy... To tu jest? Ja, jest git. Bo my tam, wiesz co będziemy musieli zrobić? No pod tą potańcówką była satsuma i wydaje mi się, że ja za tą Satsumę... Czekaj, picio, kurczę, muszę jechać pod Haunted House, czyli pod domek. Jedź, baby. Jedź, baby. Wierzę w ciebie, że wyjedziesz. Wierzę w ciebie, że wyjedziesz. Czekaj, blokada... Nie, nie trzeba. Jest git, no i wszystko. Wiesz, o co chodzi? Ja se muszę tanknąć, baknąć, że tak powiem. Ja się tu muszę jeszcze napić pod Haunted House. Bo tu jest... Rzeczy do picia, czekaj. Mam nadzieję, że ten duszek mi pozwoli się napić. Jeżeli ktoś z was nie widział, że tu są duchy i nie wie, że tutaj są duchy, to ja ci powiem. Tu są duchy. Ale tylko od 22:30 chyba chodzą. A która jest? 3 na 4 na 15. Kurczę, nie zdążę z tym ostatnim tym, nie? Ja nie mogę, będę musiał se skipnąć noc. I najprawdopodobniej będziemy mieli tutaj już te wycie krów, bo babcia mi o tym powiedziała, że jakieś tutaj krowy zginęły. Bo tutaj kiedyś stodoła była z tymi, z krowami. No se zajaramy jeszcze trochę. Wszystko naraz, nie? Za chwilę będę nawet też sikał. Ja po prostu piję od razu i sikam, nie? Czaisz to? Sikać i pić od razu. Ciekawe, czy się tak da. Patrz, pijemy, palimy, pijemy i sikamy, patrz. I oczywiście, że się da! Ja nie wytrzymam psychicznie, taka gra jest fajna, ja ją uwielbiam, naprawdę. Daj mi jeszcze trochę tej wody, stres mi schodzi, schylaj się po to. Ok, no jaraj to, no jaraj, no proszę cię. O już, i mocz jeszcze, ja nie mogę, czekaj, ja muszę tak sikać, bo inaczej się obsikam, ty. Czaisz biegać tak z siurokiem i sikać. <laughs> Ja cały czas piję, halo. Ej, coś się zbugowało chyba. Nie, dobra, jest git, bo myślałem, że będę cały czas musiał pić. Okej, głód, ale to się później ogarnie. No nie mam tych chipsów, zostawiłem pod domem, wiecie. Dla mnie teraz najważniejsze jest to, żeby przywieźć kolejny złom do tego typiarza. Jak nie, to będziemy musieli to zrobić jutro, czyli skipniemy sobie... No w sumie mogę tutaj iść spać, nie? No w sumie mogę tu iść spać. Także mi to w ogóle nie przeszkadza. Jedź, nie, tu, tu, nie tu, tu. Tu jedziesz, baby, dobra. Ciśniemy, uważając na kuzyna. I za chwileczkę, moi drodzy, będę się tutaj w sumie mógł zdrzemnąć, nie? Jakby on już zamknął, no bo patrz, jest godzina... No 15:05 już jest. No więc trochę lipa, nie? Raczej będzie tak, że nie zdążę, bo zanim ja to wezmę, chociaż to jest tutaj zaraz blisko, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, nie? No i jeszcze się musimy baknąć, bo już mamy jedną drugą paliwa, ty. Także no, trochę scena się zaczyna robić z tym czasem. Dobra, to gdzieś tutaj było, prawda? Tu jest gdzieś. Czekaj, tu jest jezioro i tutaj była satsuma. Zdążymy czy nie? Nie zdążymy, nie ma szans. Gdzie ona była? Tu gdzieś, nie? Ja, tu jest, widzisz? Mówiłem ci, że tu będzie. Tu jest Satsumozaur. Czekaj, wrzucimy sobie niskie biegi, tak zwane półbiegi. Może zdążymy, nie? Dawaj do tyłu, szybko, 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 baby. Dobra, tak powinno być chyba git. Wysiadaj. Ręczny.
Wysiadaj, ręczny, szybko, szybko, szybko! Bo chcę się dowiedzieć, ile dostaniemy za tą Satsumę, ty. No dawaj, hakolowniczy! I gdzie to teraz tu? Hakolowniczy, ty patrz! Ja teraz pokazuję. Ja nie mogę. A on w ogóle w wodzie jest, widzisz ty to? On w wodzie jest, która jest godzina? No nie, no w pół do już jest! Otwieraj to! No patrz, nie... Kurde, ta gra, nie! No właśnie. I jedziesz szybko, baby. Ręczny spuszczasz. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 nie zatrzymuj się. Chociaż mi się wydaje, że ta Satsuma mi się zerwie. To jest Satsuma GT. To nie jest byle co. Dobra, czekaj. Jedynka, jedynka, dawaj, dawaj, dawaj. No nie zdążę. No nie zdążę, bo robi. Wow, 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 wow. Patrz. 30 po. No jedź, proszę cię, please, błagam, to jest zaraz tu. Mogę się nie napijać. Jakbym przez nie pił, nie? A ja też za szybko nie mogę jechać, bo ją stracę. Ona tam jedzie? Jest, dobra, jedzie. Bo jak ja ją stracę, to będzie lipa. Która jest? 15:35. Kurde, on zamknie. On zamknie, to ja będę musiał chyba resztę poszukać, tak mi się wydaje. To my sobie tutaj poszukamy i tak dalej, i tak dalej. Tylko nie chcę za bardzo zostawiać ją gdzieś, jak wiesz, jak w takim miejscu, że on mi jej nie zaliczy, albo na przykład przywiozę 3 na raz i powiedzmy on mi zapłaci tylko za jedną, bo się oczywiście gierka zbuguje. Bo to jest... Czekaj, ona się chyba odkleiła. Nie, dobra, robi tam fikołki. Która jest? Za 15, nie zdążę, nie ma szans. Jakbym teraz w tym momencie był pod Haunted House, to ewentualnie... Jak ona tam tańcuje. To ewentualnie... Może bym i zdążył, a tak... No patrz. Lipa. To co, trzeba poszukać innych, nie? Tych szrotów. Patrz, jadę 60 na godzinę, ona się odczepiła. Nie, nie, no jedzie cały czas. Która jest? Za 10. I on zamknie i tyle. No jestem pod... Te 10 minut, nie? No 10 minut by wystarczyło, chociaż... Dawaj, Satsuma, szybko, szybko, szybko. Odczepi się, na bank się odczepi, bo nie wierzę, że nie. Nie mam już jej. Ona została na górce. Tak, ona... Nie, no jedzie za mną. Kurde! No nie mogę wytrzymać psychicznie, coś się stało, zbugowało się to tak konkretnie, ty. Nie no, bez sensu. I jeszcze ten pajac jedzie, nie wiem. I jeszcze ten pajac. Dobra, on już zamyka. No zdążyłbym, zdążyłbym. I co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Nie no, dziękuję, gratuluję, nie? Nie no, dziękuję, gratuluję, naprawdę. Jesteście najlepsi na świecie, ty. O! Czekaj, i teraz... A co teraz się stało? Czekaj, wziąłem ciężarówkę. Ten pajac próbuje... Stary, ty jesteś normalnym pajacem, ty to rozumiesz? Normalny jest z ciebie pajac. Dobra, udało mi się tu jakoś ogarnąć tą ciężarówkę. Tryb kierowcy. Najprawdopodobniej...
Ona do wody wleciała. Ona do wody wleciała. I co teraz? Ona do wody wleciała. I co teraz? Jak ja mam wyciągnąć? No przecież jak ja wjadę tą ciężarówką do wody, to ja się utopię. Oh my god, ona tam się zbugowała. Ale przygody, co? To jest normalnie My Summer Car i to... Czekaj, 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 czekaj. Wyjeżdżaj, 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 czekaj, blokada dyferencjału. Wyjeżdżasz. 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 Dobra, jest git. Chyba jest git. Tu se wjadę teraz trochę do wody. Powinno być spoko. Jak nie, to ja będę musiał tutaj traktorem przyjechać i wyciągać ciężarówkę moją, wiecie o tym. No ale jak ja mam... Kurde, no nie wytrzymam psychicznie z tą gierką, no. Oh my god, no nie wjadę tu! Wjadę, no nie wjadę, no. Wiecie co, muszę znaleźć takie miejsce, z którego ja se wyjadę. O, na przykład tu. Dobra. Tu se wyjechałem. I teraz muszę tak... Pip, pip, pip. Chcę fajnie cofnąć, żeby tu pojechać. No i co teraz się zaś dzieje? Daj na ten wsteczny, kurde, ta gra mnie tak irytuje, że to jest niemożliwe. Tu? Może ją jakoś wyciągniemy, co? Czy nie? Gdzie ja jestem? Tu. Okej, tu mi się pojawia... O, idealnie wjechałem, patrz teraz. Właśnie to chciałem zrobić, nie? To. Czekaj. Do tyłu jeszcze trochę. Dobra, najważniejsze jest to, żeby ją podpiąć. O, no i teraz będzie idolo chyba, ja ją wyciągnę. A tego. To jest normalny pajac, nie? No, no to na spokojnie, ty, pa. Cyk, hak holowniczy. Tu podpinasz. No i na spokojnie, najważniejsze było to, żeby ją podpiąć. Bo ja się bałem, że ja jej po prostu nie podepnę. A tu takie buty są, dobra, fajnie, pięknie. Głód mi zaś... Nie wejdę do tego auta, bo mi się drzwi zamykają. O, jestem, dobra. Jakimś cudem wlazłem. Nie pytajcie się mnie jak, bo jakimś cudem wlazłem. Dobra. Jedziesz, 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 baby. Jedziesz, baby. No nie wezmę jej. Bo ona się jakoś fest zbugowała. Dawaj, baby. Nie wyciągnę jej. Czekaj, do tyłu trochę. I teraz do przodu. Ty no nie wyciągnę jej, no! Ja nie mogę. Ja za chwilę się sam utopię. Dobra, tu gdzieś jestem, teraz tu, patrz. Wyciągnę ją. Wyciągam, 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 wyciągam. Wyciągam, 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 wyciągam. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Tam. Do tyłu trochę. Ją trzeba tak... O, o. O, proszę pana! Proszę pana! Memory 5! Memory 5! Memory 5! Memory 5! Tak zwany Memory 5, halo! Wleciałem do wody, nie? Kurde, i co teraz? Nie no, tu mam koła, tu mam koła. Ja nie mogę, ty, a jak ja bym ją teraz odpiął, ja sobie teraz tutaj wejdę i spróbuję stąd wyjechać, bo mi się wydaje, że ja stąd nie wyjadę, to nie ma szans. Patrz.
Super. Bardzo się cieszę z tego powodu, co się teraz stało aktualnie. Oh my god. Czekaj, blokada dyferencjału. Wyłączyłem. Podnieś tylnią oś. Blokada dyferencjału. Nic się nie robi. Zatopiłem ciężarówkę. Jakoś stąd wyjadę. Ale tu jest potrzebny... Wiesz ile? Tutaj z 15 minut potrzebujesz, nie? No patrz, co się dzieje, ty. Ja nie mogę. Ten też się zbugował, on w ogóle nie wie, gdzie on jest. Ja się boję, że jak ja tutaj wjadę... No i po ptokach. I po ptokach. No i po ptokach, nie? No katastrofa ci powiem, no co ja mam teraz zrobić, ej? Ten też tam się zbugował. Czy ja... A może... Aha, ja mogę też ręki użyć, nie? Patrz. Da to radę? Mogę to jakoś... Czekaj, czekaj. Ciężarówka się odwraca teraz jakimś cudem. Aha, bo ja ją chyba popycham. No a tu? Tu nie działa, ty. Patrz. No nie działa! Ale mnie to irytuje. Dobra, czekaj, coś się dzieje. Coś się dzieje, czekaj, bo tu tak trzeba w rogu. Okej, czekaj, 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 coś się stało. Chyba jest git. Chyba jest git. Mogę już nawet podpiąć tą Satsumę. Pa. Ona się odwraca. A holowniczy. Nie no, jestem w wodzie. Czekaj. Let's go, baby. Tryb kierowcy. I patrz to, dawaj. A jak ja bym zmienił na wysokie bieg, to też mi nic nie da. No i co ja mam teraz zrobić? Czekaj, ja to zostawię tak. No wyjdź z tego auta. Ja muszę jakoś wypchać tą ciężarówkę moją. Za chwilę się skończy paliwo, nie? I tyle z tego będzie, pa. To gdzieś tu był to miejsce, gdzie mogę popychać tą ciężarówkę, patrz. Tu. W tym miejscu, nie? No i sam wyleciałem w kosmos! Oh my god. No nie zadziała. Już nie zadziała. No zaś wyleciałem w kosmos, super, dziękuję, gratuluję. No i co teraz? Halo? Halo? No nie działa, no! Dobra, czekaj, coś się dzieje! Ona mi tu spada cały czas. No stary, to jest niemożliwe, nie? No patrz, tu gdzieś popychałem i ją się dało popchnąć. Ty, da się ją jakoś wypchać. Halo! Dobra, jest, czekaj, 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 patrz, patrz! Ręczny, szybko! Ręczny! Nie kurde! Ale czekaj, bo ja mam chyba wszystkich tych, nie? Kół zamoczonych. Więc teoretycznie... Wskakuj do tego auta. Więc teoretycznie... No, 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 no. No, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, zaś się za chwilę utopię, nie? No nie umiem... Najgorsze jest to, że ja nie potrafię skręcić, nie? To jest najgorsze. Ja w ogóle nie umiem pod to wjechać, no co jest grane, ty? Halo? Dobra, czekaj, coś się stało, nie? Tylko ja musiałem odpiąć, ona tam... Nie no, spada mi znowu, no o, właź do tego auta szybko! Ręczny.
Wyjeżdżaj stąd. Podnieś tylnią oś. Dawaj, dawaj, dasz radę, dasz radę. Blokada dyferencjału jest załączona, patrz. Okej, jest, wyjechałem! Ale co z tą Satsumą teraz? Kurde. Za chwilę te duchy tutaj wyjdą i powiedzą: halo! Co tu jest grane? Mnie to strasznie tutaj irytuje. Halo! Ja nie mogę, nie? No dobra, wyjadę jeszcze trochę. Mam... Czekaj, zamknę drzwi, bo nic nie widzę. Stój. Stój. Stój, jeszcze trochę mogę? Chyba mogę, nie? Dobra, stój. Stój, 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 stój. Hamulec postojowy i zjeżdżam na dół, czekaj. Jest taka górka, że ja zjeżdżam w dół. Dobra, teraz hamulec postojowy. Miejmy nadzieję, że to wystarczy, żebym ja ją podpiął. Nie, no to jest za daleko. Ja widzę, że to jest za daleko. Patrz, hak holowniczy. Pomału, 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 pomału. Minimalnie! Minimalnie! Dawaj, otwieraj to badziewie. Dobra, czekaj, bo ja to muszę na szybkości zrobić. Teraz. Kurde! Tu się nic nie da robić na szybkości w tej grze. Hak holowniczy. Hak holowniczy. Ja ją wyciągnę, nie? Tą Satsumę. Tą biedną Satsumę normalnie wyciągam. Ja już ci to pokazuję. Najlepsze będzie, jak mi za chwilę jeszcze paliwa zabraknie w tym aucie. Dobra. I teraz. Jest. Jest! Let's go, baby! Udało się czy nie? Ja wyciągnąłem ją. Czekaj, bo tu są krzoki. Ja muszę uważać na te krzaki. Duś, coś tam zaś walnęło. Tu też są krzaki, patrz. Dobra, jadę. Jadę. Coś się zawiesiło chyba. Nastolatek martwy w wypadku samochodowym. Nastolatek martwy w wypadku samochodowym. Enter. Ja zaś tutaj nie mogę. To jest bez sensu!